Co ty tam, Kuba, dzisiaj wymyśliłeś?
Bazę.
Jaką bazę?
No zabawy.
Bazę do zabawy. Robisz bazę? I co tu będzie?
Tu będzie kuchnia.
Będzie kuchnia.
Czyli robię nie bazę, tylko kamper. A tu jest miejsce dla kierowcy.
A pieniądze dla kogo?
Dla mnie.
A co będziesz robił?
Kupował jedzenie.
Będziesz kupował jedzenie?
Za te pieniądze.
Mhm.
Tu mam jeszcze 2000 euro.
I to już koniec tej bazy? To taka baza będzie?
I tak. Prawie, tata. Możesz mnie jeszcze nagrywać, bo ja tu przyszykowałem. Bo ja jestem myśliwym.
Mhm.
Więc rolnetka. I wszystko.
I co, gotowe?
Zrobiłem. Prawie jeszcze tylko pieniądze zabrać i troszkę śmigłamo, jak komu to tam mówi. Gotowe. Pozdrawiam.